I co?
Gadać.
A mamy nie życzenia.
Życzenia.
Aha.
Mów mamo, mów.
No, no, no co życzymy tatusiu swojej córeczce?
Żeby wszyscy do piekła poszli.
O nie, nie.
No nie, nie, nie życzymy. Życzymy jej
To jest
No jak?
e, dużo, dużo dzieci.
Wszystkiego, najlepsze, wszystkiego najlepszego z okazji
stawu oczy.
Koniec.
dnia końca wolności.
Kobiet. Życzymy ci, kochanie, dużo, dużo dzieci.
Nie widać?
Dobrze mówię.
Tak, ale...
Pieniędzy, zdrowia
Pieniędzy, zdrowia, zdrowia,
I grubych, bardzo grubych dzieci.
i do końca życia bycia
zdrowia.
Bardzo grubych dzieci,
razem.
O, i żebyście do końca życia z Dawidkiem byli razem.
bo my jesteśmy chudzi.
Tak?
Jezus Maria.
No i co jeszcze mamy życzyć?
Patrz, i wujek łomek teraz.
No dawaj, teraz, teraz
No mówię, co nie?
Powiedz jeszcze coś.
No, powiedz, powiedz coś.
Powiedz jeszcze.
Ale otwórz oczy.
I jak najmniej pieniędzy.
Najwięcej pieniędzy.
Najwięcej.
Tomciu, a co ty życzysz?
Ja życzę w te piękne odwiedziny.
Chciałbym się spuszcza teraz chłopak.
No, w te piękne odwiedziny.
Wylewny jesteś, no naprawdę.
Wszystkiego najlepszego dla Michaliny i Dawida w te zaręczyny.
Ale oni już się ożenili, a gdzie tam zaręczyny?
Ty debilu!
No to, to prawie to samo.
Dosyć!
Aj, nie bij więcej!
I love you!
Prawie to samo. Wy w te...
Go!
Misiu, ja ci chciałam życzyć, Misiu, dużo dzieci, żebyś się rozmnażała, ile Bóg da.
Dobrego reproduktora.
Dobrze, ja dużo miłości, miłości, szczęścia, żeby z Dawidkiem ci się poukładało. Dawidku, buziaczki.
Tak, Dawidzie, kochajcie się!
Całe życie!
Po prostu się kochajcie, nie?
Kochajcie się całe życie i miejcie bardzo dużo małych brudzińskich dzieci.
Mua, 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 mua. Tak, dokładnie.
I Jaśkowych.
Nie brudzińskich, Michalina, pamiętaj o swojej tożsamości.
Tak. Dokładnie, nie zapominaj!
Pamiętaj, że musisz być kobietą niezależną, walczącą o swoje, spełnienia wszelkich marzeń, nie kończącej się, no, tej miłości.
Nie. Szybko, babaska! To jest nasza feministka Irena.
Tej miłości.
I pamiętaj, że mężczyznę musisz sobie wychować.
I pamiętaj, Tak. I musisz sprawdzić, czy jest dobrym reproduktorem. Wyślij go na badania genetyczne.
Jak psa! Jak psa! Wychowaj go jak psa!
Pa, pa!
Pozdrawiamy cię!
Dawid, ciebie też kochamy, nie?
No.
Ale mniej. Nie, nie, to Życzenia dla Michalinę.
Okej.
To to w co? To w co?
No w co?
Wesele?
Wesele.
Wesele.
Bądźcie mili jak...
Jak wszyscy goście.
Dobra,
Rodzina Bandych się
Czekaj.
wytnijcie to.
kłania.
Weselu?
Wytnijcie to, bo to rodzina świrów jest.
O. Ja zaraz coś, coś.
No synu, ale synu coś...
Zaraz coś powiem, zaraz coś powiem.
Boże, o Boże.
Freestyle?
A ja mogę zacząć?
Możesz.
Moi drodzy. Moi drodzy, skoro jestem tutaj najstarszą kobietą, życzę wam wszystkiego najlepszego. Zdrowia, szczęścia, miłości, kochajcie się zawsze tak jak w tym dniu, żeby pogoda była troszeczkę lepsza niż dzisiaj, chociaż dzisiaj była bardzo dobra. A do, resztę dokończy mój ukochany mąż.
To wszystkiego naj, naj, naj. Dużo zdrowia, szczęścia, miłości i dużo dzieci.
Pieniędzy, kochanie.
Pieniędzy.
No ja wam życzę też wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, radości, miłości przede wszystkim, bo to najważniejsze.
A ja się dołączam do tych wszystkich życzeń, żeby się wszystkie wam, które dzisiaj dostaliście, spełniły. Żeby wam się żyło cudownie, jak w dzisiejszym dniu i jeszcze lepiej.
Asia.
I nawzajem.
A ja, ja może z tymi pieniędzmi, trochę przesadziłam.
Kochamy was.
Kochajcie się zawsze, kochajcie się, tam pieniądze to nieważne.
No, my was kochamy.
Kochajcie się tak jak dzisiaj.
No.
Dokładnie. Mua.
Mua.
Nie, jeszcze nie. Nie zdążył.
Cicho, bo on będzie długo myślał.
Wszystkiego najlepszego w wesele i najlepiej piękne ciele.
Teraz tak poważnie.
Wszystkiego najlepszego.
Życzymy Wam dużo zdrówka, szczęścia, miłości, tak jak nasi poprzednicy i żeby Wam się wszystko udało i...
I w ogóle wszystkiego, wszystkiego, wszystkiego I
Dużo dzieci, dużo dzieci.
Żeby wasze życie było tak udane jak to wesele, na którym jesteśmy.
Oczywiście dołączam się do tych wszystkich życzeń i myślę, Dawid, że to nie ostatnia impreza na Mąciorówkach, z żoną czy bez. No.
Najlepiej bez, bo tam są najlepsze bez.
Michalinka, ciebie też pozdrawiamy, zapraszamy na imprezę na Mąciorówki.
No, I w ogóle na Morskie Oko i te inne okolice.
Więc wszystkiego, wszystkiego najlepszego.
Tak.
Pa, pa!
Pa, pa. Buziaki i wszystkiego najlepszego.
No, teraz tak córeńko poważnie.
Cięcie.
Cięcie. E, zaczynaj, Bartek. Jedno, jedno słowo.
Życzę wam zdrowia, szczęścia, pomyślności. Ten piękny, ten
Dużo dzieci i radości.
Ale proszę nie, pro, ale proszę się nie wcinać.
pieniędzy?
Dużo pieniędzy.
Dobra, poleciała, poleciała.
I czego jeszcze?
I nie przychodzi do naszego domu.
Cięcie!
Sprzątamy, sprzątamy po sobie.
Idziemy!
Dobra, dobra, mamo, jeszcze raz. Ostatni raz. Bądźmy profesjonalistami.
To będzie najdłuższe w ogóle przemówienie.
Michalinko i Dawidku, życzymy wam, abyście pojechali na finał Mistrzostw Świata do Brazylii.
Tak jest. A tak w ogóle miłości,
radości,
Szczęścia dużo.
Spełnienia wszystkich marzeń.
Dużo dzieci
wobec siebie.
Zagórowski.
No i żebyście o nas pamiętali.
I na chrzciny zapraszani.
I niedługo.
Czyli mamy chrzestnego widzieć.
Życzę ci, droga siostro, żebyś była szczęśliwa z Dawidem, żeby ci się powiodło w życiu, żeby Dawid cię szanował i ty Dawida nawzajem.
Zdrowia, dużo dzieci.
Dużo pieniędzy.
Stop, wystarczy. Teraz. A ty już nie wymądrzaj się.
Nie, wszyscy mówimy.
No. Cicho, mów szybko. I czego życzysz?
Teraz ja?
No.
Yy, dużo pieniędzy, to na pewno. Pieniędzy i pieniędzy.
I dziękuję rodzina konserwów.
I... I pieniędzy.
Życzymy młodej parze na nowej drodze życia wszystkiego najlepszego, żeby się kochali, kochali, jeszcze raz kochali.
I Bożego błogosławieństwa.
Dużo dzieci, pieniędzy i zdrowia. I żeby dużo pieniędzy pozbierali po tym weselu.
I takich dzieci jak jest Bartuś i Tomek.
Drodzy młodzi małżonkowie, życzymy wam
zdrowia,
szczęścia,
pieniędzy,
cierpliwości,
dużo dzieci,
wytrwałości w miłości.
Co my jeszcze
e, spełnienia wszystkich marzeń, e, wiele podróży,
kompromisów.
Też, też.
Doświadczenia to mówi.
Ale prze, przede wszystkim...
Nie, żebyście, żebyście przede wszystkim zawsze byli tacy sami.
Szczęśliwi.
Się kochali.
Kochali się, tak.
Na zabój.
Żeby Dawid zawsze był taki świetnięty, jaki jest król Dawid, mój król Dawid.
Mistrz!
Mistrz. Nasz mistrz.
No i oby wam nigdy w życiu nie zabrakło tej miłości, którą dzisiaj okazujecie sobie, żeby towarzyszyła wam do końca waszych dni i oby tak jak ksiądz wam dzisiaj życzył, ta miłość doprowadziła was do, do ostatnich dni.
Życzą.
Życzymy wam tego wszyscy z klanu Brudzińskich.
Wszyscy serdecznie.
Marcinka nie ma, ale Marcin też.
Tak, Marcin.
Fajnie jakby tutaj przyszedł.
I dużo tirariru.
Tirariru.
Ja chcę
Żeby żona dla niego dobra była.
No i te wspomniane bliźniaki.
Aby piwo zawsze było.
Tak, tak. Bliźniaki, bliźniaki byłyby spoko.
Trzy? Bliźniaki, tak.
Trzy, cztery. Drogi Dawidzie,
życzymy
ci bliźniaków, które wyjdą z łona twojej
kobiety.
Oprócz tego nie, nieskończonych zapasów piwa.
Codziennie
erotycznych nocy.
Tak.
Śniadania do łóżka.
I obiadu, i kolacji.
Też do łóżka.
W ogóle, żeby twoja żona była do łóżka też.
Czyli ogólnie wszystkiego najlepszego.
I?
I buzi.
I zdrowia.
I buzi, wszyscy razem, tak.
Za błogosławieństwo Bożego.
No, to buzi.
Błogosławieństwa świętej Rity.
No właśnie.
Święta Rita liczyła.
Ale to się nagrywa pan.
No, cały czas. To, to...
Jak to ksiądz zobaczy, to się wytnie.
Ale i tak no. Moim zdaniem Ireneusz przegiął pałę i był, był, tu, za, był tu za długo.
Nie, tak, Tak na serio, tak na serio to y, nigdy nie wierzyliśmy, że się tutaj spotkamy.
Jak to nie? Ja wierzyłem.
Znaczy, ja wierzyłem.
Aż się pierwszy wyłamał.
Dawid się wyłamał. Y, mamy nadzieję, że nie on pierwszy.
I tak uważam, że
nie ostatni. Może nie ostatni, bo na pierwszy na pewno.
Że pierwszy To wiemy, że nie.
Dobra. Dobra, kończymy to. Tak. Jakaś puenta by się przydała.
Dajesz.
Olek. Ciężko to spuentować, bo to było bardzo chaotyczne.
Dawid, nie dupy. Dawid, nie daj dupy, spłodź czterech synów i będzie git.
Buduj trzy domy i zasadź cztery dęby.
Tak jest. Dziękujemy bardzo.